Pius jedenasty. Encyklika Ingravescentibus malis o Różańcu Świętym Najświętszej Maryi Panny. Do czcigodnych braci patriarchów, prymasów, arcybiskupów, biskupów i innych ordynariuszy utrzymujących pokój i jedność ze Stolicą Apostolską. Czcigodni bracia, pozdrowienie i błogosławieństwo apostolskie. Wobec wzrastającej fali zła, szerzącego się w naszych czasach, oświadczyliśmy niejednokrotnie, świeżo zaś w encyklice Divini Redemptoris, że jedynym na nie lekarstwem jest powrót do Chrystusa i świętych Jego przykazań. Bo On jeden ma słowa żywota wiecznego. Nie może bowiem ani jednostka, ani społeczeństwo, jeśli wzgardzą Jego majestatem i prawem Bożym, niczego utworzyć, co by zwolna, w sposób wielce żałosny, nie rozpadło się w gruzy. Ale ktokolwiek z uwagą zagłębi się w dziejach Kościoła, zauważy łacno, że losy chrześcijaństwa nierozerwalnie spoiły się z przemożną opieką Bogarodzicy Dziewicy. Ilekroć bowiem szeroko krzewiące się błędy rozedrzeć usiłowały nieszytą szatę Kościoła i podkopać jego jedność, ojcowie nasi uciekali się ufnym sercem do tej, która sama jedna wszystkie pokonała herezje na całym świecie, a wskutek jej zwycięstwa szczęśliwsze nastawały czasy. Kiedy zaś niewierni Mahometanie, dufni w swą flotę potężną i wojsko ogromne, nieśli narodom Europy klęskę i niewolę, wzywano z woli Ojca Świętego z całą usilnością opieki Matki Niebiańskiej i pokonano w ten sposób wrogów i statki ich zatopiono. A jak w niebezpieczeństwie publicznym, tak i prywatnym udawali się wierni wszystkich czasów z gorącym błaganiem do Maryi, aby łaskawie przyszła im w pomoc i uprosiła im osłodę i lekarstwo w cierpieniach. I nikt nigdy na próżno nie uciekał się do przemożnego jej wstawiennictwa, kto z pobożną i ufną modlitwą do niej się udawał. W dzisiejszych zaś czasach Kościołowi i społeczeństwu nie mniej poważne zagrażają niebezpieczeństwa. Skoro tak niezmiernie wielu lekceważy albo zgoła odrzuca najwyższy i wieczny autorytet Boga, nakazującego i zakazującego, nastąpić musi nieuchronnie osłabienie poczucia obowiązków chrześcijańskich oraz nadwątlenie albo nawet całkowity zanik wiary w duszach, a w końcu podważenie i ostateczny upadek samych fundamentów społeczności ludzkiej.
Dlatego z jednej strony widzimy nieubłaganą walkę klasową między tymi, którzy opływają w dostatki, a robotnikami, którzy z pracy rąk wyżywić muszą siebie i rodzinę. Jak powszechnie wiadomo, doszło w niektórych krajach nawet do tego, że zniesiono zupełnie prawo własności prywatnej i wszelkie mienie ogłoszono wspólnym dobrem. Z drugiej strony nie brak polityków głoszących wyraźny kult państwa, którzy podkreślają zawsze i wszędzie znaczenie porządku społecznego i autorytetu i szczycą się, że to oni najskuteczniej zwalczają zgubne plany komunistów. Wzgardziwszy jednak światłem prawdy ewangelicznej, usiłują wznowić błędy pogańskie i pogański sposób życia. Do zamysłów tych dochodzi owa podstępna bardzo i wielce niebezpieczna sekta tych, którzy przeczą istnieniu Boga albo nienawidząc Go, nazywają siebie bluźnierczo nieprzyjaciółmi Stwórcy Wiekuistego. Wkradają się wszędzie, uwłaczają wszelkiej religii i zabijają wiarę w duszach. Depcą w końcu wszelkie prawa ludzkie i boskie, a ponieważ mają w pogardzie nadzieję dóbr niebiańskich i mamią ludzi obietnicą urojonej szczęśliwości doczesnej, zdobytej chociażby za cenę największej zbrodni, wywołują zuchwale krwawe zamieszki, bunty i wojny domowe, a tym samym całkowitą przygotowują anarchię. Ale, czcigodni bracia, chociaż tak liczne i wielkie grożą nam niebezpieczeństwa i gorszych jeszcze lękamy się w przyszłości, nie powinniśmy upadać na duchu, ani porzucać nadziei i ufności na Bogu jedynie opartej. Ten, który uleczalne stworzył ludy i narody, niewątpliwie nie opuści tych, których drogą krwią swą odkupił. Nie opuści Kościoła swojego. Musimy jednak, jak to podnieśliśmy już na początku, udać się jako do możnej orędowniczki i patronki do Najświętszej Maryi Panny. Albowiem wedle słów świętego Bernarda, taka jest wola Boga, że przez Maryję wszystko otrzymać możemy. Pośród różnych i bardzo potężnych nabożeństw do Matki Bożej zajmuje wedle ogólnego przeświadczenia pierwsze i naczelne miejsce różaniec. Ten sposób modlitwy, nazywany przez niektórych psałterzem Najświętszej Maryi Panny albo skrótem Ewangelii i streszczeniem życia chrześcijańskiego, tymi słowy jedynie określa i gorąco zaleca poprzednik nasz, świętej pamięci Leon trzynasty.
Wspaniały wieniec z pozdrowienia anielskiego uwiły, modlitwą pańską przeplatany, z obowiązkiem rozmyślania złączony, najpiękniejszy sposób modlitwy i do zdobycia żywota wiecznego szczególnie skuteczny. Wskazują na to kwiaty same, których ów wieniec mistyczny uwiły. Jakież bowiem stosowniejsze i świętsze można by znaleźć modlitwy. Pierwsza z nich wypłynęła z ust samego Zbawiciela, w ten czas, kiedy go uczniowie prosili: naucz nas modlić się. Prześwięte to błaganie pozwala nam w miarę sił naszych głosić chwałę Bożą, ale nie zapomina też o wszelkich potrzebach ciała i duszy. Bo czyżby naprawdę zdarzyć się mogło, żeby Ojciec Odwieczny, słowy własnego Syna proszony, nie przybył nam na pomoc? Drugą modlitwą jest pozdrowienie anielskie, zaczynające się od słów pochwalnych Archanioła Gabriela i świętej Elżbiety, a kończące się ową błagalną prośbą do Matki Bożej, aby sobie teraz i w ostatniej godzinie wspomożenie jej wyjednać. Do modłów tych odmawianych ustnie dochodzi rozpamiętywanie świętych tajemnic, stawiających nam przed oczy radości, smutki i triumfy Jezusa Chrystusa i Matki Jego, tak, że z nich czerpiemy osłodę i pociechę w utrapieniach swoich. I pod wpływem owych świętych przykładów, po wyższych stopniach doskonałości, dążymy do Ojczyzny szczęśliwości wiecznej. Łatwy to bez wątpienia, czcigodni bracia, i do wszystkich dostosowany umysłów, nawet prostych, nieuczonych, sposób modlitwy, rozpowszechniony cudownie przez świętego Dominika, nie bez zachęty ze strony Matki Bożej i bez pobudki niebiańskiej. Jakże bardzo mylą się ci, którzy odrzucają go jako rzekomo bezduszne i jednostajne powtarzanie zawsze tych samych słów, stosowne co najwyżej dla dzieci i kobiet. Wobec takiego zarzutu należy zaznaczyć, że chociaż pobożność, podobnie jak miłość, często te same powtarza słowa, nie wyraża jednak tych samych myśli, lecz dorzuca zawsze coś nowego, dobytego z głębi serca, gorejącego miłością. Nadto ten sam sposób modlitwy tchnie naprawdę prostotą ewangeliczną i pokorą ducha, i tej prostoty i pokory wymaga. Kto nimi wzgardzi, nie znajdzie drogi do nieba, jak poucza nasz Zbawiciel Boży. Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie poprawicie, nie staniecie się jako dziatki, nie wnijdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Jeśli świat w swej pysze różaniec ośmiesza i odrzuca, to nieprzejrzany wręcz zastęp świętych ze wszystkich wieków i każdego stanu nie tylko serdecznie go pokochał i pobożnie odmawiał, ale używał go też zawsze jako potężnego oręża w walce z szatanem dla zachowania czystości życia, dla skuteczniejszego uzyskania cnót i w końcu do szerzenia pokoju wśród ludzi. Nie zbywało też na wielu wybitnych bardzo uczonych, którzy mimo nawału wyczerpujących studiów i badań naukowych nie opuszczali żadnego dnia, żeby nie uklęknąć przed obrazem Matki Bożej i nie odmówić pobożnie różańca. Nawet królowie i książęta uważali to za święty obowiązek, mimo że obarczeni byli kłopotami i trudami rządzenia. Dlatego nie tylko ręce prostaczków i ubogich piastują i ściskają tę koronkę mistyczną, ale przynosi ona zaszczyt ludziom wszelkiego stanu. Nie chcemy też pominąć milczeniem, że Najświętsza Panna sama i w naszych czasach ten sposób modlitwy gorąco poleciła, objawiając się w grocie w Lourdes i własnym przykładem ucząc niewinne dziewczątko odmawiania różańca. Czemuż więc nie mielibyśmy się wszystkiego spodziewać, wzywając należycie i święcie, jak się godzi, Matkę Niebiańską. Pragniemy też, czcigodni bracia, aby wszyscy wierni, zwłaszcza w nadchodzącym październiku, tak w świątyniach, jak też w domach prywatnych, z większą jeszcze to czynili żarliwością. Modlić należy się w roku bieżącym przede wszystkim w tej intencji, aby wszyscy, zarówno ci nieprzyjaciele Boga, którzy wyrzekają się Stwórcy Odwiecznego i zuchwale nim gardzą, jak też ci, którzy następują na wiarę katolicką i swobodę przynależną Kościołowi, oraz ci w końcu, którzy w szale nienawiści buntują się przeciw prawom boskim i ludzkim i ku ruinie i zagładzie usiłują pociągnąć społeczność ludzką, pokonani przecież zostali za przemożnym wstawiennictwem Bogoradzicy Dziewicy i w duchu pokuty szczerze się nawrócili i pod jej opiekę się oddali. Niech ta, która wielce szkodliwą sektę albigensów zwycięsko przepędziła z granic krajów chrześcijańskich, uproszona naszym błaganiem, zwalczy także nowe błędy, zwłaszcza błędy komunistów, którzy z niejednego powodu i niejedną zbrodnią przypominają owe dawne sekty. Jak w czasie wypraw krzyżowych narody europejskie podnosiły jeden głos i jedno błaganie, Tak dziś na całym świecie, w miastach i miasteczkach, a nawet po wioskach i siołach, prośmy gorąco w wspólnym porywie umysłów i serc wielką Boga Rodzicielkę o to jedno, aby pognębieni zostali grabarze cywilizacji chrześcijańskiej, aby zmęczonym i zatrwożonym narodom zabłysła jutrzenka prawdziwego pokoju. Jeżeli wszyscy chrześcijanie połączą swe ufne i żarliwe wołanie błagalne, możemy niezłomną żywić nadzieję, że Najświętsza Panna, jak dawniej, tak i dziś uprosi o swego Syna Bożego, aby wzburzone fale przycichły, opadły i uspokoiły się, i aby ten wspólny chwalebny wysiłek modlitewny promiennym uwieńczony został zwycięstwem. Nadto różaniec jest nie tylko skutecznym orężem w walce z wrogami Boga i z nieprzyjaciółmi wiary, ale krzewi także i rozwija cnoty ewangeliczne i zdobywa dla nich dusze. Przede wszystkim podsyca wiarę katolicką, odradzającą się łatwo pod wpływem rozważania świętych tajemnic i podnosi duszę do prawd od Boga użyczonych. Przyzna to każdy, że doniosłe to znaczenie posiada on zwłaszcza w czasach dzisiejszych, kiedy pewna niechęć do spraw duchowych i pewna odraza do nauk chrześcijańskich opanowały niemało dusz, nawet pomiędzy wiernymi. Natomiast ożywia nadzieję osiągnięcia dóbr nieśmiertelnych triumf Jezusa Chrystusa i Matki Jego, który w ostatniej części różańca rozważamy, ukazując nam niebo otwarte i wzywając nas do zdobywania wiecznej Ojczyzny. Dlatego teraz, kiedy serca ludzkie rozpala taka chuć posiadania dóbr ziemskich, a ludzie coraz namiętniej płoną pożądaniem dóbr znikomych i przemijających rozkoszy, przypomina się wszystkim skarby niebieskie, dokąd złodziej się nie zbliży i gdzie mól nie niweczy, i przywodzi na myśl dobra trwające na wieki. A dlaczegożby ci, w których duszach wyschła i wyziębła miłość, skoro w czasie różańca ze smutkiem serdecznym rozważą mękę i śmierć Zbawiciela naszego oraz utrapienia bolesne Jego Matki, nie mieli zapłonąć pragnieniem płacenia miłością za miłość? Z owej Bożej bowiem miłości nie może nie wzbudzić się naprawdę gorętsza miłość bliźniego, jeśli się nabożnie rozważy, ile trudów, ile bólu wycierpiał Chrystus Pan, aby wszyscy wrócili do utraconego dziedzictwa synów Bożych.
Przeto, czcigodni bracia, niech to będzie przedmiotem szczególnej waszej troski, aby tak owocny sposób modlitwy rozpowszechniał się coraz więcej, w poszanowaniu był u wszystkich i pobożność wszystkich pomnażał. Przyczyńcie się własnym słowem i przez usta współpracowników waszych w duszpasterstwie do tego, aby wierni wszelkiego stanu jasno i wyraźnie poznali piękność i pożytek różańca. Niech z niego czerpie siłę młodzież, aby mogła okiełznąć rosnącą moc złego i czystość zachować nietkniętą. W nim starcy powinni często szukać ukojenia, osłody i pokoju w uciążliwościach wieku. A bojownikom akcji katolickiej niech doda bodźca do ochotniejszego i gorliwszego apostolstwa. Strapionym zaś wszelkiego rodzaju, a zwłaszcza konającym w ostatniej godzinie, niech przyniesie osłodę i wzmocni nadzieję osiągnięcia szczęśliwości wiecznej. Niech szczególnie też ojcowie i matki przyświecają pod tym względem dzieciom dobrym przykładem. Kiedy zwłaszcza pod koniec dnia wracają wszyscy od pracy i zajęć w zacisze domowe, powinno grono dziatek pod przewodnictwem rodziców i przed świętym obrazem Matki Niebiańskiej jednym głosem, w jednej wierze, w jednym duchu odmawiać różaniec. Jest to przepiękny i zbawienny zwyczaj. Nie można wątpić, że zapewni rodzinie pogodne współżycie i sprowadzi na nią dary niebieskie. Ilekroć też przyjmujemy nowo zaślubione małżeństwa i po ojcowsku do nich przemawiamy, dajemy im zawsze koronkę i gorąco ją polecamy. Zachęcamy ich usilnie, na własny powołując się przykład, aby ani w jednym dniu nie zaniedbali tych modłów, choćby nie wiedząc, jak obarczeni byli kłopotami i pracami. Z tych powodów uważaliśmy, czcigodni bracia, za rzecz odpowiednią, aby zachęcić was, a przez was wszystkie owieczki wasze, do tej modlitwy różańcowej, a nie wątpimy, że chętnie, jak zawsze słuchając naszego polecenia, obfite zbierzecie owoce. Jest inna jeszcze sprawa, która przy pisaniu tej encykliki leży nam na sercu. Mianowicie pragniemy, by wraz z nami wszyscy nasi synowie w Chrystusie złożyli najchwalebniejszej Bogorodzicy serdeczne podziękowanie za silniejsze zdrowie, szczęśliwie przez nas odzyskane. Jak to już przy innej napisaliśmy okazji, łaskę tę przypisujemy wstawiennictwu dziewicy z Lisieux, świętej Teresie od Dzieciątka Jezus. Niemniej jednak wiemy, że wszystkie łaski Najwyższego i Wszechmogącego Boga pochodzą przez ręce Boga Rodzicy.
W końcu, ponieważ bardzo niedawno ośmielono się publicznie w prasie ciężko znieważyć imię Najświętszej Panny, nie możemy pominąć tej sposobności, aby razem z episkopatem i ludem tego narodu, który czci Maryję jako królową korony polskiej, także z popędu własnego serca nie złożyć tej niebiańskiej królowej należnego jej zadośćuczynienia i z żalem i oburzeniem nie napiętnować przed całym światem katolickim tego niecnego czynu w łonie ucywilizowanego narodu bezkarnie popełnionego. Tymczasem zaś, jako zadatek łask Bożych i w dowód ojcowskiej naszej miłości, przesyłamy w Panu jak najmiłościwiej wam, czcigodni bracia, i owieczkom pieczy waszej powierzonym błogosławieństwo apostolskie. Dan w Castel Gandolfo, w pobliżu Rzymu, dnia dwudziestego dziewiątego września w uroczystość świętego Michała Archanioła w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, szesnastym naszego pontyfikatu. Pius jedenasty.